Panie radny Marek, dlaczego nie było sesji sołtysów? Bo zawsze tak robimy, że po rozliczeniu podatków drugiej raty. Powiem tak, po pierwsze pytałem, tam rozmawiałem, pytałem z kierownikiem i z pracownikami, nie było w ogóle żadnych spraw, które że chcieli przekazać Państwu, to po pierwsze. Po drugie, mnie nie było w tym dniu, także ja bym nie mógł uczestniczyć. No mógł oczywiście prowadzić to też i pan sekretarz, to nie byłoby problemu. Ale nie było żadnych takich pytań do naszych przedstawień Państwu. A niedługo będzie dosyć sporo spotkań, dlatego że będziemy już mieli wybronionego wykonawcę na odpady. To się troszeczkę zacznie i będziemy tu Państwa wzywali. Także to nie na tym gra polega, żebyście Państwo przychodzili, bo jest taki termin, tylko chodzi o to, żeby były no, konkretne tematy poruszane i one będą.
Sprawy poruszane.
Także myślę, że Pani będzie musiała nieraz tutaj przyjść w najbliższym czasie i tutaj będziemy omawiali. I dlatego to też mogło być z przyczyn, że nie było tematów i to najprawdopodobniej o to chodziło, bo wiem, że mnie chyba nie było, to już tak nie mam tutaj przy sobie, ale wydaje mi się, że ja chyba nie mogłem być. Ale mimo tego, jeżeli by było tematy, by były, to na pewno by się ta sesja odbyła. Ja mam chyba tyle odnośnie tego pytania.